Hejka widzowie! Dzisiaj życie nastolatki part 4, a więc nie przedłużając, zaczynamy! Boże, jak mi się nie chce. Ja bym się teraz położyła do łóżka. Więc idę. A w sumie pogram w Robloxa. A co tam? Ale Robuxów już nie kupuję. Tylko muszę się przebrać, bo na ten głupi róż, no to chyba nie będzie wypadać. Idziemy. Dobra, ja się ubiorę się. Dobra, ubrałam się. Dobra, gramy. Dobra, już nudne te 99 zagram. Nie, już nie chcę się grać w Robloxa. Zaraz, czy ktoś do mnie pukał? Nie wiem. Dobra, chyba jednak ktoś pukał. No. No, widzę. No hejka, wchodź. No, hejka. Dawno u ciebie nie byłam, to postanowiłam przyjść. Aha, a zostajesz u mnie na noc? Spoko. To chodź. Dobra, idę. To chodź na górę. Do mojego pokoju chodź. Okej, już idę. Dobra, jestem. Okej, to dawaj, gramy w Robloxa. Wyciągaj telefon, ja na komputerze. Okej.
Ej, dobra, bo chyba musimy się już przebrać w piżamy, prawda? No. To idziemy. Dobra, to jesteśmy ubrane, co nie? No, więc chyba idziemy spać. No, idziemy, bo mi się już nie chce nic robić. Okej, to dobranoc. A, i światło. Dobra, idę do toalety. Dobra. Dobra, zgaszę te światła, bo za prąd nie będę płacić. Wracam do spania. Dobra, idę do łazienki, bo tak mi się siku chce. No po prostu jakiś dramat. Czemu tak ciemno? Dobra, nieważne. Gdzie jest Kaja? Dobra, idę do łazienki. Sorry. Dobra, idę spać, niby nic nie było. Co to było? Nie wiem, ale nieważne.
Jej, jak mi się spać chce. Dobra. Śpimy do 8.
O rano wstaję, patelnią dostaję.
Jezu, Kaja, co ty robisz? Ósma, nie. Siódma jest. Wstajemy, pobudka. Dobra, dobra, już. Grać w Robloxa, grać w Robloxa. Dobra, to ja zaraz do ciebie dołączę. Grać w Robloxa. Dobrze, że mnie obudziłaś, to jeszcze chcę zgrać. Najpierw to trzeba się ubrać. To idziemy się ubrać. Dobra, widzowie, to koniec tego odcinka. Jak będziecie chcieli część piątą, życie nastolatki, to 20 lajków. Więc żegnam się z wami, pa pa!